Dzień dobry, nazywam się Joanna Wieczorek, jestem fizjoterapeutą uroginekologicznym. Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o nietrzymaniu moczu. Nietrzymanie moczu to mimowolne, niezależne od świadomej decyzji oddawanie moczu. Jest zawsze nieprawidłowym objawem i wymaga oceny przez lekarza oraz fizjoterapeutę uroginekologicznego. Podstawowe typy przewlekłego nietrzymania moczu to wysiłkowe nietrzymanie moczu, nietrzymanie moczu z nagłym parciem, nietrzymanie moczu z przepełnienia. Nietrzymanie moczu jest zawsze nieprawidłowym objawem i nie należy przyjmować, że jest to normalną sytuacją wynikającą np. ze starzenia się. Dla wielu osób jest to wstydliwy problem. Pokażę podstawowe ćwiczenia, jakie można wykonać w przypadku nietrzymania moczu. Jednak tylko wizyta u fizjoterapeuty, badanie oraz indywidualnie dobrane ćwiczenia mogą przynieść efekt terapeutyczny. W tym ćwiczeniu usiądź wyprostowana na krześle. Czubek głowy poprowadź do sufitu, tak jakbyś się chciała wyciągnąć, urosnąć dodatkowo. Ręce ugięte w stawach łokciowych wysuń na bok. Teraz podczas zrób spokojny wdech. Na wydechu zbliż ręce, tak jakbyś chciała zbliżyć ręce tutaj do ciała, równocześnie podwijając miednicę, tak jakbyś się chciała mocno zgiąć. Na wdechu wracamy do tej pozycji wyjściowej. Spokojnie. I na wydechu, tak jakbyśmy chciały się zwinąć w taką kuleczkę. Przy tym zwijaniu w kuleczkę wyobraź sobie, że napinasz całą cewkę moczową, całą pochwę, miednicę, tam wszystko tak jakby było napięte. Na razie nie napinaj, tylko wyobraź sobie, że się to tam w środku wszystko napina. Spokojnie. Wydech i na wdechu rozluźniamy. Powtórz około 8-10 razy. W drugim ćwiczeniu połóż dłonie na zewnętrznej stronie kolan. To samo, wyprostuj się na spokojnie, rośniemy do góry, czubek głowy do sufitu, ręce na zewnętrznej stronie kolan. Robimy ruch tak jak w poprzednim ćwiczeniu, czyli spokojnie wdech. Na wydechu miednicą podsuwamy się, tak jakbyśmy chciały ją tam przyciągnąć, a tym samym dajemy tutaj kolanami, jakbyśmy chciały popchnąć ręce na zewnątrz, ale nie, ręce muszą dać jeszcze opór kolanom, żeby to wszystko stało w miejscu, czyli tutaj wydech. Spokojnie wdech. Na wydechu. Kolana napierają na ręce i podwijamy miednicę.
Spokojnie wdech. Wyprostować się na wydechu. Kolana ściskają. Miednica się podwija. Spokojnie wdech. Na wydechu. Kolana pchają w ręce, miednica się podwija. Jeżeli zapominasz o oddychaniu podczas ćwiczenia, licz sobie spokojnie do 4. Raz, 2, 3, 4 i teraz wdech. Raz, 2, 3, 4. W ostatnim ćwiczeniu połóż się wygodnie na plecach, weź ze sobą koc, poduszkę, dużą albo małą piłkę, co znajdziesz pod ręką. Połóż się na plecach. Koc, poduszkę połóż na udach pod rękami. I teraz zrób spokojnie wdech. Na wydechu zegnij stopy, tak żeby mocno tutaj zgiąć stopy, tym samym pchając rękami w poduszkę. Spokojnie wdech, rozluźnij. Na wydechu zegnij stopy i pchamy jeszcze tutaj w poduszkę. Spokojnie wdech, rozluźnij wszystko. Na wydechu pchamy ręce w poduszkę, a stopy unosimy. Spokojnie wdech, rozluźniamy wszystko. Na wydechu zginamy stopy i pchamy ręce w poduszkę. Powtórz około 8 razy. I wydech. Wdech, rozluźniamy. Na wydechu pchamy ręce w poduszkę i zginamy stopy.